Najcenniejszą walutą w dzisiejszych czasach jest Twoja energia i Twoja uwaga. Najważniejsze w życiu to zrobić sobie przestrzeń i ciszę we własnym umyśle, bo jeżeli jest tam dużo dystraktorów, jeżeli co chwilę coś cię rozprasza, jeżeli jesteś jak słuchawka od prysznica i rozpraszasz się z całą swoją uwagą i z całą swoją energią na wszystko dookoła, to każda ta rzecz jest dotknięta, naruszona, ale nieskończona. Każda ta rzecz, każdy ten czynnik, każdy ten aspekt, do którego kierujesz uwagę i energię, jest w jakiś sposób kreowany przez ciebie, ale nie ma na tyle mocy, żeby doszło do pełnej manifestacji. A pełna manifestacja może dojść wtedy, kiedy będziesz miał jak laser wycelowany uwagę i energię w to, co chcesz osiągnąć, w to, co chcesz zmanifestować. A więc twoja decyzja musi być sprecyzowana. To, co się teraz dzieje na świecie, to tak naprawdę jest walka o twoją uwagę, o twoją energię, o twoją koncentrację, bo to tworzy całą rzeczywistość. Cała twoja uwaga, cała twoja energia wzmacnia i zasila zaistniałe wydarzenie, sytuację i zjawisko. Tak działają reklamy w, w social mediach, kiedy one cię rozpraszają, kiedy cały ten algorytm cię rozprasza, to zauważ, że za którymś razem tam kupisz ten produkt czy, czy tą usługę, bo walka toczy się o twoją uwagę, o twoją energię. I to by się może wydawać, że ty nie płacisz za social media, ale ty płacisz za social media, bo reklamodawcy, którzy wrzucają jakieś produkty czy usługi na y, swoje strony, na swoje kanały, to oni w ten sposób pozyskują ciebie w postaci klienta.